No i wreszcie Street Sound Studio wspólnie ze Scar Ambient skończyliśmy ten wielki projekt Mercedes V-klasy. Chodźcie, teraz pokażę, co jest zrobione. Po pierwsze, auto jest całe wygłuszone, zmienione nagłośnienie, założone gwiaździste niebo, na 1000 gwiazd, spadające gwiazdy też dołożone, 3 sztuki. Zmieniony pełen pakiet ambient, zobacz, jakie listewki, obudowy głośników z ambientem, zmienione nawiewy na górze, zobacz, takie okrągłe z ambientem. Zamontowaliśmy takoż telewizor, taki wyjeżdżający, integrowany. Zobacz, jakie nakładki na fotelach ze stolikami, bezprzewodowa ładowarka, telefon się ładuje fajnie, się składa. No i chodź pokażę, co z przodu jest. Tutaj też zmienione nawiewy z ambientem, w oryginalnych miejscach dołożony też pełen pakiet ambient. Dołożyliśmy tutaj takie listewki też z ambientem. No i budowa głośników również jak z tyłu jest z ambientem. Podświetlenie w nogach. No i najważniejsze też, zobacz, jaka kierownica nowa. Prawdziwy karbon, skoszona. No to jest pięknie. Taki wielki projekt zrobiliśmy wspólnie ze Street Sound Studio.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mom.